Tu jestem. Dziwny. Nowa seria? Yo siemanko, z tej strony Alanox Ty i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w pierwszym odcinku z Minecraft Single Player. Jak i mówiłem, że w ostatnim, to znaczy mówiłem w ostatnim odcinku, nie mówiłem tego, że będzie single player, a chciałem taką serię zrobić, żeby było fajnie. Zobaczmy, do ilu odcinków dam radę. I do tego jeszcze chciałem powiedzieć, że wpadajcie na inną serię, którą będziecie mieli w opisie pod filmem, to będzie Minecraft, to znaczy w opisie pod filmem na moim kanale. To będzie Minecraft Hardcore, który już piąty odcinek powinien dzisiaj być, dzisiaj powinien wlecieć piąty live'ik już z tego. Piąty niby odcinek, ale live'ik. Dopiero o 16, 17, więc czekajcie. A teraz jak wy to oglądacie, to będzie Minecraft single player. Więc zaczynamy. No i co? Zobaczymy, czy nam się uda. Ja już tu idę na świnki. No, biegnij. Można Minecraft player zaprosić, to znaczy moją ekipę, to może z ekipą będę pogram sobie. Nie, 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 się źle skończy. Dobra, ja idę sobie po drzewo. Co robi? Już myślałem. Dobra. No i teraz mam samochodami jeździć, wszystko najlepiej, nie? Super. Jeszcze brakuje mojego telefonu, żeby mi tu dzwonił. No. Ja pierdzielę. Dobra, super. A jeszcze jedną trawę. Dobra. Ja od razu robię crafting table. Oraz jeżeli macie pytania do mnie, jak na przykład, czy dlatego, czemu nagrywam ten odcinek, a nie nagram hardcora, to i pewnie myśleliście sobie, o, pewnie już zginąłeś na hardcorze i dlatego nie chcesz nagrywać. Nie, nie zginąłem, po prostu chciałem jakąś inną teraz nagrać, jakiś inny odcinek. Dlatego, że chciałem nową też serię inną zrobić z symulatora samochodu czy coś takiego, ale nie mogę, bo nie odnowiłem sobie tego profilu w tej grze. Dobra, a więc lecimy. Tak patrzę, patrzę, dobra.
Na odmianę, raz będzie ten latował odcinek, raz będzie tamten z hardcora. Czyli teraz, jak wy to oglądacie, to powinien być o 16, 17, pewnie dostaniecie o 16 odcinek wleci, więc o 17 będzie już odcinek live'ik z Minecraft Hardcore. Dobra, a się śpię sobie. Tu sobie położę to. Dobra. Dobra. Tutaj. Ja w czymś ja się tu skryję. Gdzie jest słońce? A dopiero tu, to nie trzeba się martwić. Jak coś, to mam ten. <laughs> Dirta. Dobra. Mam. Mam. Teraz uciekam. <laughs> Bo trzeba mieć oczywiście, jak to pro Minecrafter, mieczyk. To możemy już wydupić. Oczywiście nie mam już tego. Dobra. I jeszcze się tylko łopata przyda. O. Mamy wszystko, mamy. A teraz najzwyklejszy domek zbuduję, żeby mieć tylko z głowy wszystko, żeby nie zginąć tylko. Bo moby są złe. To jest tylko na teraz ten po prostu nie zginął.
Nie widać mnie? <laughs> O, jabłuszko, jabłuszko! Hopala, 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 hopala. O, dwa jabłuszka nawet. Uuu. Super. A zobaczymy, co to. O nie. Jak ja coś widzę, już się boję. Nie, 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 nie. O nie. Będzie się robiła noc. <laughs> Super. Czekać. Czekać. <laughs> Jak mi się nudzi, to ja muszę coś zrobić. Mój domek wygląda jak... Chodź tu, świnka, chodź tu, nie... O, patrzcie, już ucieka. A masz. No, powiedziałem giń tu. Giń. No, super, dziękuję. No, patrz jak ja... No, dobra, zginął. Ty nie giń. A pierdziele. Stój, to powiedziałem. No. Coś mi zaraz trafi normalnie. Spadaj. Nie mam teraz czasu. Zawsze jak nagrywam, ktoś musi mi dzwonić. What the fuck? Ja pierdziu.
Mhm, już, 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 ja spierdzielam, ja spierdzielam. Fuck. Nie mam pochodni. Nie mam pochodni. Mam drewno? Wszystko przepalone. Fuck. Po drewno, po drewno, po drewno, po drewno. Ucieczka! I mam tego... Kamienia mam mało. Wiecie, wiem, że nic nie widzicie, ja też nic nie widzę. Uff. Nie, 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 nie. Piecek. O. No głośniej się nie da, nie? Jest lepiej, o wiele lepiej.
A więc w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie miły komentarz oraz kliknijcie ten czerwony guzik subskrybuj, a następnie dzwoneczek, który koło niego jest, żeby zostały wszystkie powiadomienia o najnowszych filmikach na moim kanale. A wy już czekajcie na live'ika, bo będzie o 17, więc pa na razie i do zobaczenia!